Kenijczyk Benard Mwende Mateka został zwycięzcą 25. biegu Fiata, który jak co roku rozpoczął się od startu spod bramy fabryki, meta zaś jak zwykle pod ratuszem. Ratusz znów w centrum wydarzeń. Spod budynku bowiem wyruszył kolorowy korowód dzieci i młodzieży otwierający 24. Ogólnopolskie Dni Bezpieczeństwa, Kultury Ruchu i Ratownictwa Drogowego. W Urzędzie Miejskim zorganizowano spotkanie przedstawicieli gmin i powiatów subregionu południowego województwa śląskiego. Tematem przewodnim środki unijne. W miniony czwartek, czyli w Dzień Dziecka, uroczyście świętowano urodziny Reksia. Bohater kreskówek Bielskiego Studia Filmów Rysunkowych ma już 50 lat. W najbliższy piątek i sobotę zapraszamy na rynek Starego Miasta, gdzie odbędą się koncerty i wydarzenia w ramach 13. Festiwalu Miast Partnerskich Poznajmy się. Kenijczyk Benard Mwende Mateka został zwycięzcą 25. biegu Fiata, który jak co roku rozpoczął się od startu spod bramy fabryki, meta zaś jak zwykle pod ratuszem. W imprezie wzięło udział blisko 1800 biegaczy. Uczestnicy tradycyjnie rywalizowali w biegu głównym na 10 km oraz biegu młodzieżowym na dystansie 3 km. Jak co roku w rywalizacji wzięli również udział zawodnicy na wózkach. Tegoroczna pogoda dla obserwatorów idealna, dla zawodowców być może nieco zbyt ciepło.
Rozwijamy się już 25 lat, w tym roku kolejny rekord frekwencji, prawie 2000 nadanych numerów startowych w biegu głównym, wózki tradycyjnie na trasie 10-kilometrowej oraz duża grupa młodzieży na krótkim 3-kilometrowym dystansie. Niespodzianki są zawsze, ale najważniejsze, żeby była dobra zabawa, żeby wszyscy się doskonale bawili, żeby zdrowo przebiegli przez cały dystans. To najważniejsze. Firma zmieniła swoją nazwę, jest to teraz FCA Poland, wcześniej Fiat Auto Poland, ale warto podkreślić, że to jedyny w kraju sponsor, który ćwierć wieku jedną imprezę sponsoruje i dziękujemy za wsparcie i możliwość organizacji tak wspaniałej imprezy.
Ratusz znów w centrum wydarzeń. Spod budynku bowiem wyruszył kolorowy korowód dzieci i młodzieży otwierający 24. Ogólnopolskie Dni Bezpieczeństwa, Kultury Ruchu i Ratownictwa Drogowego. Tym razem głośnej i kolorowej imprezie przyświecało hasło Miłość, radość, sport i zabawa, a wszystkie atrakcje, prócz oczywiście parady na placu ratuszowym, zostały przygotowane w Parku Słowackiego. Organizatorami tego przedsięwzięcia są Fundacja na Rzecz Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, Komenda Miejska Policji w Bielsku-Białej oraz Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej. Tradycyjny korowód przygotowany przez bielskie przedszkola i szkoły przeszedł ulicami miasta.
Z naszych doświadczeń wynika, że jedną z najskuteczniejszych form oddziaływania na stan świadomości uczestników ruchu jest edukacja, a edukacja dzieci i młodzieży w szczególności. I wpajanie tych zasad znajomości przepisów i kształtowanie właściwych postaw może mieć różną formę. I jedną z nich jest organizacja Dni Bezpieczeństwa, która to impreza ma na celu podnoszenie nie dość, że wiedzy, a przede wszystkim łączy wartości teoretyczne i praktyczne, czyli wartości merytoryczne z dobrą zabawą i rekreacją. Czyli dzisiejszy dzień to jest jedna wielka nauka poprzez zabawę.
To jest bardzo ważne, co robi Fundacja na Rzecz Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, która już też ma swoje lata. Po prostu stara się edukować wszystkie dzieci, młodzież. Fundacja od przedszkola poprzez szkoły podstawowe, poprzez szkoły średnie, licea, zawodowe szkoły, bo to jest ważne, żeby te dzieci znały zasady ruchu drogowego, żeby umiały się bezpiecznie poruszać i to od wielu, wielu lat fundacja właśnie wykonuje. Myślę, że ten korowód i dzisiejsze Dni Bezpieczeństwa są zawsze podsumowaniem całorocznej takiej intensywnej i ciężkiej pracy, którą fundacja wykonuje, bo to są spotkania w szkołach, w przedszkolach, to są różnego rodzaju konkursy, to jest rozdawanie elementów odblaskowych, różnych elementów, które właśnie zapewniają dzieciom, młodzieży bezpieczeństwo na ulicy i na drodze. I myślę, że dlatego to jest bardzo ważne, a robimy to jako fundacja z panią prezes Pruszyńską na czele, robimy to poprzez zabawę, bo dzieci najlepiej się uczą poprzez zabawę.
W Urzędzie Miejskim zorganizowano spotkanie przedstawicieli gmin i powiatów subregionu południowego województwa śląskiego. Tematem przewodnim środki unijne.
Bielsko-Biała jest stolicą subregionu, stąd to naszemu miastu i tutejszym urzędnikom przypadła rola koordynacji środków płynących z budżetu Unii Europejskiej do samorządów z naszego regionu. Przybyłych do ratusza starostów, burmistrzów, wójtów i samorządowców z powiatów bielskiego, cieszyńskiego i żywieckiego przywitał gospodarz, prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult. Dalej głos oddano ekspertom. Poseł do Parlamentu Europejskiego Jan Olbrycht przedstawił eksperckie informacje dotyczące planowania budżetu Unii Europejskiej po 2020 roku. Mówił także o jego konsekwencjach dla europejskiej polityki spójności, a w szczególności dla samorządów polskich. Podczas spotkania przedstawiono także informacje o aktualnym stanie realizacji Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata 2014-2020 oraz związanych z nim zmianach legislacyjnych. W miniony czwartek, czyli w Dzień Dziecka, uroczyście świętowano urodziny Reksia. Bohater kreskówek Bielskiego Studia Filmów Rysunkowych ma już 50 lat. Podczas tego wydarzenia nie mogło zabraknąć zabawy, a co najważniejsze spotkania bielskich dzieci z Reksiem oraz z panią Heleną Filek-Marszałek, wdową po twórcy serialu i postaci dzielnego psiaka Lechosławie Marszałku.
Cieszę się bardzo, że Reksio doczekał się 50. urodzin. Żaden pies w Polsce tak długo nie żył, można powiedzieć. I cieszę się, że Reksio zachęca bardzo dzieci do uprawiania sportu. No i cieszę się bardzo, że twórca, patrząc tego psiego swojego nieba, cieszy się, że Reksio dalej trwa, żyje i bawi dzieci.
Prócz pani Heleny Marszałek wśród zaproszonych gości był także zastępca prezydenta miasta Bielska-Białej Waldemar Jędrusiński. O urodzinowy klimat i atrakcje dla dzieci zadbała Tunia, Marta Świątek-Stanienda, której towarzyszyli młodzi artyści z zespołu Włóczykije. Organizatorem urodziny Reksia był Wydział Promocji Miasta przy współpracy z Bielskim Centrum Kultury i Bielsko-Bialskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. W najbliższy piątek i sobotę zapraszamy na rynek Starego Miasta, gdzie odbędą się koncerty i wydarzenia w ramach 13. Festiwalu Miast Partnerskich Poznajmy się. Jak co roku na płycie Starówki będzie tłoczno, głośno i wesoło. Swój eksportowy repertuar zaprezentują zaproszeni goście z zaprzyjaźnionych z Bielskiem Białą miast. Zabawa rozpoczyna się od godziny 15 i zarówno w piątek, jak i w sobotę zakończy się o 22.
Przede wszystkim pomyśleliśmy o tych, którzy będą wypoczywali tu przez piątek i sobotę, którzy będą mieli czas, żeby przyjść na rynek Starego Miasta, ponieważ tam będą występowały zespoły muzyczne, które przyjadą do nas zarówno z Czech, z Węgier, z Rumunii, także będzie coś ciekawego, zespół muzyczny z Berlina. Myślę, że każdy znajdzie jakąś formę muzyki, Dla siebie. W piątek i sobotę zapraszamy również dzieci, ponieważ zarówno Środowiskowe Centrum Pomocy, jak i inni współpracownicy przygotowali wiele atrakcji dla dzieci. Będzie malowanie twarzy, będą gry i animacje dla dzieci. Będzie wiele fajnych takich rzeczy, będzie można zrobić własną zabawkę i zabrać do domu. Także myślę, że piękna pogoda, która się zapowiada, zachęci wszystkich, aby odwiedzili nas na rynku właśnie w piątek i sobotę 9 i 10 czerwca. Na pewno będzie się działo. Zapraszamy.